Jesteśmy w miejscu, w którym wiele lat temu kręciłem inny projekt piłkarski, projekt Cel. Wtedy było tu szaro, buro i ponuro, a teraz jest ładnie. Nawet jeszcze więcej ładnych rzeczy. A dzisiaj pokażę Wam również taki filmik piłkarski. Zróbcie sobie kawy, bo pokażę Wam 50 trików piłkarskich. Będą to zwody boiskowe, bez żadnego freestylu. Jeżeli będę dysponował jakimś ujęciem z meczu, aby pokazać taki zwód w praktyce podczas spotkania piłkarskiego, to go wrzucę. Jednak takie filmy często mają słabą jakość, ta postać jest mała na ekranie, jest gdzieś tam z tyłu za zawodnikami, nie wygląda to dobrze, no i nie mam zbyt dużo takich nagrań, więc dużo ich w moim materiale nie będzie. Nie przeciągajmy i zapraszam. I nie narzekajcie na jakość, bo będę te filmy kręcił kamerą wielkości znaczka pocztowego.
Nim zaczniemy, jeszcze musimy wyjaśnić sobie kierunki. Jest to podobnie jak w przypadku części samochodowych. To jest lewa strona, to jest prawa, to jest lewa, to jest prawa. Pierwszy zwód to odwrotność zwodu Ronaldinho, który nazywał się Elastico albo Flip Flap, więc jest to reverse Elastico. Ja w drugą stronę nie umiem, nie wychodzi mi, natomiast w tą umiem i może być to zwód mylący przeciwników. Mamy tutaj step over teraz, czyli krok ponad, jak mówi sama nazwa po angielsku. Chodzi o to, aby machnąć nogą w lewą stronę i pójść w prawo. Jak machamy w lewą stronę nogą, to idziemy w prawo, jak machamy w prawo, to idziemy w lewo. Tutaj mamy wariację na temat tego zwodu. Polega ona na tym, że musimy sobie piłkę wypuścić nieco obok nas i machnąć nogą. Ten zwód może mylić przeciwnika dlatego, ponieważ kiedy będzie wodził oczami za naszą nogą, to gdy nogę odłożymy już na miejsce, to piłka nie zostaje w miejscu, tylko jest już poruszona w kierunku, w którym chcemy pójść. No i ten zwód można wykonać raczej tylko jak stoimy z piłką w miejscu. Tutaj mamy podwójny step over. Możemy iść w prawo, możemy pójść w lewo. W przypadku osoby prawonożnej trwa to trochę dłużej. Musimy też zadbać o odpowiednią odległość, z której zaczniemy robić ten zwód, bo zanim przełożymy tyle razy nogę nad piłką, no to przebiegniemy 2 metry, więc bardzo jest ważne, skąd zaczniemy robić ten zwód. Raczej aż tyle machać nogami się nie opłaca, bo nie masz tyle miejsca na meczu i zbliżasz się do zawodnika zbyt szybko.
Tutaj zwód, który wykorzystywał Cristiano Ronaldo. No, można dostać oczopląsu. Aby ten zwód się udał, ważne jest to, by lewa noga znalazła się po prawej stronie piłki, kiedy pierwszy raz robimy to przełożenie nóg. No i ludzi może mylić po prostu ta część, jak tutaj balansem ciała wracamy z powrotem. To jest mylące dla przeciwnika.
A teraz podobny zwód do tego, który już oglądaliśmy, też wykonywany przez Ronaldo. Różnica jest taka, że tutaj nogę lewą układamy przed piłką, a w zwodzie poprzednim układaliśmy go za piłką. Za jest prościej. Wygląda bardzo podobnie, więc jak go teraz oglądam, no to chyba na żywo zrezygnuję w ogóle z używania go, bo tamten wcześniejszy jest łatwiej wykonać, a wyglądają prawie identycznie.
Tutaj zwód, który wykorzystywał Cristiano Ronaldo. Tutaj mamy zwód JJ'a Okoczy. Wykorzystuje go Neymar, Ronaldo. Polega na balansie ciałem. Idziemy w stronę, w którą po prostu zagarnęliśmy sobie piłkę.
Występują jeszcze różne warianty, kombosy takich stepoverów, ale nie ma sensu ich tutaj omawiać, bo w zasadzie te zwody wyglądają tak, że jeden zwód łączy się szybko z drugim zwodem, one następują po sobie i otrzymujemy jakąś taką kombinację, więc idziemy dalej.
To jest taki trik, który nic nie wnosi, ale ładnie wygląda, więc można się pobawić z przeciwnikiem, gdy wygrywamy. To jest zwód, który również wykorzystywał bardzo często Ronaldinho. Jest on chyba trudny do wykonania, bo wymaga od ciebie stracenia kontaktu wzrokowego z piłką na chwilę i czucia ją wierzchnią częścią buta z równoczesnym przekręceniem głowy w tym kierunku i spuszczeniem wzroku. Tutaj bardzo klasyczne zagranie. Jak ktoś się do nas zbliża, można po prostu szybko piłkę przesunąć do tyłu, aby nam jej nie zabrał. Bardzo często wykorzystywany zwód w piłce nożnej. To jest podstawa.
Flocon, flocon, flocon. Pas de linge au balcon,
W ten sposób można również podawać. Bardzo często się podaje w futsalu na krótkie odległości.
Des villes souterraines, du métro à ma piole, telle une bouillotte humaine, les démarches tuent ma patience. Assigné À résidence, entre isolement et repli, déserteur, vue de pays.
Z tym zwodem można robić różne wariacje, czyli zakładać też sito.
Aux études, brevet d'aptitude, trop de lassitude d'estime.
Tutaj oglądamy akcję, gdzie od założenia sitki przeciwnikowi zaczęła się cała akcja.
L'exil, c'est être anonyme. Ce télescope, pas le Kalonji chez les Diop. Les Soniqués, entre Soniqués, cohabitent sans se mélanger.
Jeżeli przeciwnik jest od nas oddalony, to można dołożyć uderzenie piętką, czyli wtedy już nie uderzamy piłki bokiem buta, ale przekręcamy swoją stopę i walimy bardzo mocno piętą.
Qu'importe le pays hôte, ils vivent côte à côte.
Tutaj mamy zwykłą piętkę. Jeżeli ogarniamy sytuację i wiemy, że nasz kolega z drużyny się znajduje za nami, możemy tak do niego podać. Również możemy zagrać też podeszwą buta. Piętka z przodu, wszystko zależy od układu naszej nogi. Czasami jest wykorzystywana. Tutaj zwód, który wygląda dziwacznie, ale jest bardzo skuteczny. Maskujemy zagranie piłki w tył, a tak naprawdę idziemy do przodu, czyli przeciwnik myśli, że będziemy zagrywać piętką do jakiegoś tam swojego kolegi, a my nic podobnego i idziemy w przeciwną stronę. Tutaj podanie trikowe, zagarniamy piłkę i uderzamy ją piętą. Musimy sobie wypracować po prostu kąt podania, żeby wiedzieć, jak musimy się ustawić na początku, aby w określone miejsce dotarła piłka. Czyli możemy najpierw sobie poruszyć piłkę i potem dwoma dotknięciami przemieścić ją w stronę naszego kolegi z drużyny. Tutaj połączenie poprzedniego wycofania tej piłki w bok z powrotem, z takim powrotem w stylu Falcao. Dalej będzie to pokazane. Bardzo mylące przeciwnika. Zwykle podąża on w stronę, w którą sobie piłkę za sobą przesunęliśmy. Neymar z tego korzysta, Memphis Depay bardzo często. Tutaj zwód, który sam akurat wymyśliłem. Polega on na tym, aby przemieścić piłkę w jedną stronę, machnąć nogą w drugą stronę, wrócić po piłkę i ją sobie z powrotem do siebie zagarnąć. Podejrzewam, że może być to trudne dla początkujących osób, bo bardzo dużo ruchów wymaga ten trik. Dotykamy piłkę raz, kierując ją w prawo, po czym natychmiast nogę dajemy jak najdalej w lewo. Wtedy przeciwnik myśli, że straciliśmy piłkę.
I wtedy znowu ruszamy w prawo po piłkę i zagarniamy ją w lewo. Jest bardzo dużo tych ruchów. Widziałem wariacje na temat tego samego sposobu oszukania rywala, gdzie wypuszczał sobie ktoś piłkę do tyłu lewą nogą, prawą robił kółko z tyłu wokół piłki, udając, że jej nie dotknął i stracił panowanie, a potem po piłkę wracał. Jeżeli ktoś ogląda te freestyle'owe filmiki, to doskonale wie, o co mi chodzi. A tutaj można zrobić raz ten zwód albo go łączyć z ruszaniem w lewo i potem w prawo.
Strangest of things, chaos inside, the peace that it brings.
No i tutaj zwód, którego również nie wiem jak nazwać, bo jest ich cała masa, ale Falcao się w ten sposób bawił w futsalu. Polega to również na przemieszczeniu piłki w lewo, a ruszeniu nogą w prawo, przemieszczeniu piłki w prawo, a ruszeniu nogą w lewo. No i tutaj taki obrót, nie wiem jak ten spin się fachowo nazywa, wygląda dość efektownie. Tutaj chodzi o balans ciałem. Gdy wypuścimy sobie piłkę na przykład w lewo, to udajemy, że chcemy przyspieszyć i pójść jeszcze szybciej w tę stronę, po czym tylko przekładamy nogę i urywamy się w innym kierunku. Tutaj inny wariant na to, aby sobie piłkę przemieścić w inną stronę, jeżeli zbyt szybko podejdzie do nas przeciwnik. Później zobaczycie inną wariację z przyjęciem na ten sam temat. No i tutaj taki bardzo fajny zwód, widziany przy piłkarzu imieniem Waldin. Ruleta 360, znany także zwód jako zwód Zidana, każdy wie, o co chodzi, wykorzystywany w piłce nożnej bardzo sytuacyjnie, czyli raczej nie planujemy nikogo w taki sposób przejść, to się dzieje samoczynnie, widząc, że podbiega do nas zbyt szybko przeciwnik. No i kolejny zwód, którym można się pobawić. Osobiście nigdy tego nie wykorzystywałem, aczkolwiek można w fajny sposób podać. Thierry Henry podawał w ten sposób na treningu. Jest taki słynny filmik, gdzie on to robił i można sobie obejrzeć. Tutaj przekładka boczna. Bardzo trudno było mi to tutaj nagrać, ponieważ na tej nawierzchni piłka, która została wprawiona w ruch, szybko się zatrzymywała po tym, jak przeleciała przez metr albo półtora. Na innych nawierzchniach ona dalej po prostu sunie i można tu robić, a tutaj trzeba było się śpieszyć.
Istnieje wariant z przekładaniem piłki po prostu tył. Jest to bardzo ciężki zwód, można się poplątać, gdy się to robi, także w trakcie meczu raczej nigdy nie używany. Przerzucenie piłki nad sobą. Kiedy mamy rywala albo dwóch na plecach, można to zrobić. Ważne jest to, aby dość dobrze piłkę sobie złapać na nodze, aby się ona nam nie stoczyła. Jak już tylko uda się nam podnieść ją do góry, to wtedy dokonujemy szybkiego ruchu i przerzucamy ją sobie za nas. No i tutaj taki kręciołek, nie wiem jak to nazwać. Cały piłkarz się przemieszcza wraz z piłką. Jest to zwód, od którego kręci ci się w głowie i nic nie daje, poza tym, że fajnie wygląda. No i tutaj kolejny zwód. Polega to na tym, że przemieszczamy piłkę w jedną stronę, a potem jeszcze szybko dokładamy nogę i piłka zaczyna lecieć pod kątem 90 stopni. Lubię robić tak, że zagrywam w ten sposób piłkę do kogoś, a potem natychmiast się odwracam i udaję, że straciłem piłkę, kiedy wszystko było planowane. Do tego zwodu można dołożyć jakieś takie freestyle'owe zabawy, które pokażę Wam dwa razy i przejdziemy dalej. I kolejny bezsensowny zwód, który występuje. W ten sposób można sobie piłkę zatrzymać, a jak nie zatrzymać, to można po prostu szybko ruszyć piłkę w przeciwnym kierunku. I tutaj bardzo przydatny zwód. Chodzi w nim o to, aby przeciwnik myślał, że zaczniemy uderzać piłkę w kierunku jednym, a tak naprawdę szybko ją zawijamy w przeciwną stronę i się uwalniamy. Bardzo dobrze to działa na przeciwników. Tutaj skuteczne jest też trzymanie przeciwnika sobie na plecach z takim charakterystycznym obkręceniem się, trzymając zawsze piłkę z daleka od siebie. Używamy do tego podeszwy.
Tutaj zwód Ronaldo, polega on na tym, aby jak najszybciej przemieścić piłkę w prawo, a potem w lewo. Może to nie wygląda na jakiś super trudny zwód, ale ważny jest układ nóg. Chodzi o to, aby w jak najmniejszej ilości kroków pójść w prawo, a potem w lewo. Czyli nie może być to pójście w prawo, jeden krok, drugi, trzeci i w lewo. To ma być pójście w prawo, krok lewą nogą i natychmiast w lewo. Także musicie dbać o utrzymanie równowagi. To jest obrót Aidena McGeady'ego, Aiden McGeady spin. Bardzo przydatny w sytuacji, w której macie kogoś na plecach. Dochodzicie do piłki i jeżeli zrobicie ten zwód, to osoba za wami myśli, że się zatrzymujecie, a wy jedną nogą zatrzymujecie piłkę, a drugą natychmiast wprawiacie ją w inny kierunek. Bardzo halowy zwód. Przemieszczamy bokiem buta piłkę w jednym kierunku, a potem w drugim. Używamy do tego boku buta, a potem podeszwy. Kolejny zwód, który stosuje Neymar. W zasadzie jest to połączenie dwóch innych zwodów, które już opisałem albo dopiero opiszę. Step over Okoczy i potem dołożony taki charakterystyczny zwód Ronaldo. Tutaj mamy ten charakterystyczny zwód Ronaldo. Jak Ronaldo był młodszy, robił to w każdym meczu. Tego było mnóstwo. Tutaj wariacja na temat tego zwodu. Bardzo fajnie wygląda. No i tutaj, jeżeli mamy na plecach przeciwnika, to możemy w ten sposób balansem ciała go zmylić. Czyli mamy kogoś na plecach, udajemy, że idziemy w lewo, a idziemy w prawo. Można to też stosować w nieco innych sytuacjach, tak jak tutaj pokazuję. No i tutaj jest zwód, który tak naprawdę ciężko mi nazywać jakimś zwodem, bo dużo z nich wychodzi po prostu sytuacyjnie w trakcie meczu. Ale tutaj chodzi o to, aby zagarnąć piłkę prawą nogą, obrót, potem lewa i znowu prawa. I przemieszczamy piłkę w jedną stronę, obracamy się potem w drugą i potem znowu w jedną. To wszystko wykonane szybko może zmylić przeciwnika. No i tutaj zagranie piętką, możemy nawet zacząć ruch od czegoś takiego. Ważne, aby nogę wyciągnąć dość daleko.
Wystawiamy lewą nogę daleko i uderzamy piętą w tą nogę. Tutaj zwód, który fajnie wygląda, ale rzadko się go stosuje. Jeżeli jesteście sam na sam z bramkarzem, możecie zrobić taki zwód, bramkarz prawdopodobnie się rzuci, myśląc, że oddajecie strzał, a wy go potem przelobujecie. Ważne jest to, aby wszystko zrobić szybko, czyli zrobić zwód, zamarkować strzał, od razu podbić piłkę do góry i od razu, nie czekając jak ona opadnie, oddać strzał. Tutaj rabona, krzyżak. Za bardzo nie mam jak tego pokazać, ponieważ przynajmniej mnie, jeżeli wychodzi, to zawsze wtedy, gdy piłka do mnie leci i jest w ruchu. Z miejsca raczej nigdy się tego nie używa. No i hokus pokus. Co dziwne, myślałem, że sobie z tym radzę, ale gdy nagrywałem ten poradnik, okazało się, że sobie nie radzę, więc zwód dość efektowny i jak ktoś go umie, to będzie w grze mógł wykorzystywać. Trudne jest to, że musimy bardzo szybko przełożyć nogę, czyli zaczynamy dotykając ją lewą częścią stopy, robimy ruch i natychmiast musimy wyprzedzić piłkę, aby ją uderzyć potem prawą częścią stopy. No, szybka noga się zdecydowanie przyda, a przy tym zwodzie to ta szybka noga jest jeszcze używana gdzieś tam z tyłu nas, więc jest to trudne do zrobienia. Tutaj już mówiłem o tym zwodzie. Bardzo fajnie się przyjmuje piłki w ten sposób i myli przeciwnika, czyli przyjmujemy w kierunku przeciwnym niż do tego, w którym chcemy się udać. Tutaj fejkowa piętka, skuteczny zwód. Udajemy, że chcemy zagrać piętką, a tak naprawdę tylko wykonujemy machnięcie. Na to się naprawdę nabierają przeciwnicy. Tutaj nie wiem, jak to nazwać, to jest po prostu takie tąpnięcie. Jeżeli piłka nie jest w ruchu albo rusza się dość powoli, możemy jednym po prostu tąpnięciem zmienić jej kierunek. Tutaj mamy odbicie piłki przez kolano i pójście w jakąś stronę. Ciężko o taki zwód w meczu, ponieważ nikt nie będzie z przeciwników czekał, aż my sobie piłkę podniesiemy, aż my sobie piłkę ułożymy na stopie. Co więcej, ten zwód wychodzi, jeżeli piłka nie jest równo na stopie, tylko jak trochę się tak sturla na prawą stronę, więc niestety nie ma w meczu na to czasu i jest to zwód kompletnie bezużyteczny. Tutaj zwód, który bazuje na balansie ciałem. Przesuwamy lewą nogę lekko w lewo wraz z podniesieniem prawej i idziemy w prawo. Tutaj podrzucenie piłki do góry nad przeciwnikiem z miejsca, tylko tego przeciwnika brakuje, więc nie mam jak tutaj tego pokazać. Podrzucenie sobie piłki z użyciem dwóch nóg. Można potem w powietrzu już ją gdzieś tam kopnąć.
Markowanie oddania strzału. Po tym jak zamarkujemy oddanie strzału, przesuwamy sobie drugą nogą piłkę w prawo i dokonujemy strzału prawdziwego. Jeżeli zrobimy to szybko, to przeciwnik się pogubi.
Love will never break the shape we take. Oh, love will never break the shape we take. Oh, love will never break the shape
Ten zwód stosowany jest, aby podać piłkę w wymyślny sposób. Odbijamy po prostu boczną częścią buta po tym, jak sobie piłkę do nogi przyciągniemy. A to jest słynny zwód Neymara, bardzo często pokazywany. I tutaj zwód, który myli przeciwników, jeżeli mamy ich za sobą, udajemy, że idziemy w prawo, a idziemy w lewo. Tak to wygląda przy okazji zawodnika prawonożnego, czyli mnie. Lekkie podrzucenie piłki, skuteczne też, kiedy dwóch rywali dolatuje do piłki i kto pierwszy ją weźmie. No look pass, podanie bez patrzenia. Patrzymy się w jedną stronę, a podajemy w drugą. No i sposoby na zakładanie sito. Tutaj zaczynaliśmy od tego ruchu, on jest tak samo skuteczny w zakładaniu komuś sita. To jest bardzo fajny zwód. Żeby się on nam udał, musimy ustawić się odpowiednio względem naszego przeciwnika, czyli jakoś musimy stanąć tak bokiem, on się niczego nie spodziewa i gdy przemieszczamy piłkę do siebie, on nie wie, że dokładamy drugą nogę, gdzie zmieniamy kierunek piłki i on dostaje sito. Tutaj mamy klasyczny zwód halowy. Nie wiem, jak jest w polskiej halówce, ale w internecie wszyscy znają ten zwód. Jest to najbardziej skuteczny zwód na założenie sita, jaki znam. Wychodzi praktycznie zawsze. Jeśli tylko przeciwnik, który stoi za wami, ma szeroko rozłożone nogi i wy o tym wiecie, to robiąc to na pewno dostanie sito. Ważne jest tu, że drugą nogą zastawiamy sobie piłkę, czyli przeciwnik stojąc obok was nie spodziewa się, że w tym kierunku zostanie puszczona piłka, no bo przecież tam macie nogę, a wy tą nogę podnosicie szybko do góry i przepuszczacie piłkę. Cudowny zwód i będziecie tak zakładać wszystkim siatę. To jest inny zwód. Nazywa się on chyba Cola de Boca.
I nim możemy również zakładać siaty. Jest również skuteczny, bo ruch, który wykonamy, jest dość szybki, czyli nasz przeciwnik ogląda nasze nogi, a gdy zorientuje się, że już przemieściliśmy piłkę bliżej niego, no to mija ułamek sekundy, kiedy nie przestajemy wykonywać ruchu i po prostu dostaje sito. Też bardzo skuteczne. Tu kolejny sposób na założenie dziury, rzadko stosowany. Tutaj pokażę Wam parę zagrań po prostu, które nie są przeze mnie dobrze wykonywane, więc nie ma sensu ich w ogóle omawiać. Czasami mi wyjdzie, na 10 prób wyjdzie mi 3 albo 4, więc stwierdziłem, że nie ma sensu. Ten zwód, czyli fake Rabona, jest kompletnie bez sensu i nie wiem, po co go stosują piłkarze naprawdę. Jeżeli robisz krzyżaka, to rób krzyżaka, a nie markuj robienie krzyżaka, bo to wygląda dziwnie. Podobnie z Rainbow. Bardzo się chciałem nauczyć tego zwodu. Według mnie wygląda on naprawdę kosmicznie. Jak kogoś takim zwodem przejdziesz, no to wszyscy wokół chcą klaskać. Strasznie się chciałem tego nauczyć, ale niestety mimo wielu prób, no nie jestem w stanie. Raz mi wyjdzie, raz nie, a taki Neymar lub Falcao robią to bez problemu. Co ciekawe, Falcao robi to na hali, a więc cięższą piłką i w biegu. To jest po prostu fenomen i piękne pokazanie wysokich umiejętności piłkarskich.
You. If I tell you I'm coming, I'm probably not. You shouldn't have expectations. Just throw it in the fire.
Oczywiście wiem, że tutaj prezentowałem grę w tych takich ujęciach z boisk w większości w grze rekreacyjnej i wiem, że jeżeli bym grał ligowo, to nie byłoby tak łatwo i że to wygląda całkiem inaczej. Wiem również, że używanie takich zwodów to tańczenie przed przeciwnikiem, z czego nie ma w zasadzie żadnego pożytku. I tak i nie, bo jak widzimy na załączonym obrazku, wystarczy tak robić i zwraca się na siebie uwagę przeciwnika i wtedy inny kolega jest wolny, do którego można podać piłkę. Nagrałem taki poradnik przy okazji swojego powrotu do piłki, bo miałem bardzo długą przerwę i jeżeli wszystko się uda, to zamierzam to robić systematycznie. Dlatego w czasach, kiedy na boisku akurat nie było osób, z którymi mogłem pograć, postanowiłem zrobić taki poradnik. Aha, jeżeli fani piłki nożnej dotrwaliście tutaj do końca, to możecie odwiedzić mojego Patronite'a, w którym zbieram fundusze na swój inny, dobrze Wam znany projekt. Serdecznie zapraszam.
Just throw it in the fire.